Dzień dobry, dzisiaj znowu jestem na Waikiki. Już tyle filmów nagrałem z Waikiki. Także wiedzcie o tym, że ja tu nie tylko przyjechałem na wypoczynek, ale także, żeby wam pokazać tutaj całe Waikiki, także kto tutaj nie był, ma możliwość teraz zobaczenia szczególnie wszystkich szczegółów, jakie tu są na Waikiki. Także tu, nawet tutaj nie będąc, możecie wiedzieć, możecie komuś opowiedzieć e, całą historię e, o, o Waikiki w Honolulu na Hawajach. Zobaczcie, bardzo dużo tych ludzi, troszkę takie w niektórych momentach niewyraźnie, jakie te fale są i ci ludzie, zazdroszczę tym, którzy potrafią napływać i na tych deskach. To jest naprawdę coś wspaniałego, że nie tylko młodzi i starsi, ale naprawdę to jest naprawdę frajda, e, świetna coś, tym bardziej, że ta woda jest naprawdę bardzo gorąca. Przypominam wam, sam robiłem próbę temperatury wody. Ta temperatura wody jest, aż trudno uwierzyć, plus trzydzieści dwa stopnie Celsjusza, nie Fahrenheita, trzydzieści dwa stopnie Celsjusza. Także to jest naprawdę frajda. Tutaj ci ludzie spędzają e, cały dzień od, od e, wschodu do zachodu słońca, nawet i po zachodzie słońca, oni na tych deskach e, pływają. Także to jest nas niesamowite. Tego nie znajdziecie na Kubie, nie znajdziecie w Meksyku. Tam może to jest, ale to jest sporadyczne. A tutaj na Hawajach to jest bardzo modne. Właściwie tutaj statek wycieczkowy płynie, to można sobie wynająć, e, e, kupić bilet i po prostu o, popłynąć. Wiele tu jest różnych możliwości. Także no, Waikiki są pod tym względem dla mnie e, numer jeden. Także nie wiem, nie każdy to lubi, bo są ludzie, którzy e, lubią ciszę, e, spokój, lubią mało ludzi, gdzie jest na plaży. Ja na przykład e, nie lubię, ja pamiętam, powiedziałem już wam, że byłem na Maui i tam mi na wyspie o, Maui, o, też na Hawajach, to jest sąsiednia wyspa.
Tej samej podobnej wielkości co tutaj Oahu w Honolulu, ale naprawdę tam mi nie pasowało, bo tam się po prostu nic nie działo. Tam jak po prostu tutaj to wygląda jak w Warszawie, a, a Maui to jak gdzieś tam na zabitej wsi. Bo chociaż e, Maui wyspa jest piękna, e, bardzo urocza roślinność, palmy tak samo, ale e, niestety no dla mnie to nie pasuje. Ja uwielbiam Waikiki w Honolulu, dlatego tu często jeżdżę, z tego względu, że jest stosunkowo dość blisko, gdzie mieszkam, z Vancouver. A po druga sprawa, że no prawie zakochałem się tutaj w tej wyspie, uwielbiam. I nie wiem, czy może już nie pojadę, ale mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tam pojadę, bo w moim wieku, do kiedy jeszcze pracuję, to wiadomo, są większe możliwości. Jak już przyjdę całkowicie na emeryturę, to wtedy jej pieniędzy będzie dużo mniej, także i mniejsze możliwości wyjazdu na wakacje. Wtedy trzeba będzie troszkę więcej oszczędzić, bo w tej chwili to nie muszę nic oszczędzać, żeby gdziekolwiek wyjechać po prostu. Ale tu jest naprawdę raj. Niektórzy mówią, że Kuba, oglądałem Kubę, tu wiele wideo z Kuby, absolutnie Kuba, nie ma porównania Kuby tutaj do Hawaii. Wielu ludzi porównuje to z jednego względu, że Meksyk czy Kuba, Dominikana oferuje wam całodzienne wyżywienie. Jeżeli macie to wykupione, nie musicie się martwić. Ale ja powiem tak realnie, szczerze, że wy za to jedzenie już zapłaciliście. O, tutaj zobaczcie, jak dziewczyny chodzą po ulicach w Honolulu, na Hawajach, po prostu w jakich strojach chodzą. Naprawdę aż trudno patrzeć. Także, także powiedziałem, Meksyk czy Kuba to jest od, od, odmienny temat i odmienna plaża, po prostu cicha, spokojna, tak jak kto woli. Tutaj na Hawajach ja się czuję tutaj jak u siebie w domu, lepiej niż w domu po prostu. To jest mój język, ten sam język angielski. Nie znam hiszpańskiego, to trzeba się posługiwać na Kubie czy w Meksyku. A po druga sprawa, tutaj mogę chodzić wszędzie, gdzie mi się tylko chce, kiedy zobaczę. Tam niestety Można oczywiście chodzić, kto chce, może chodzić, ale bierze na siebie wielkie ryzyko, dlatego to są biedne kraje i na turystów jest polowanie. Także wiele rzeczy słyszałem, także nie powiecie mi, że w Meksyku możecie sobie wynająć samochód i można sobie zwiedzać Meksyk samemu. Oczywiście, że można, ale ryzyko jest okropne, że mogą was zabić, czy po prostu okraść. No, wiele rzeczy może spotkać, wiele rzeczy tutaj turystów z Kanady nie wróciło już z czasów z Meksyku, także niech, niech mi nikt nie powie, że w Meksyku jest wspaniale i bezpiecznie, bo to wcale nie jest prawdą. Oczywiście większość ludzi zadowolonych wraca. Tak samo mówię o tym, o jedzeniu tutaj. Tutaj jedzenie na Hawajach musicie sobie zabezpieczyć sami, jedząc w restauracjach, w, czy po, przy pobliskich ulicznych barach. Ale to jest, to nie znaczy, że tu jest dużo drożej, dlatego że wykupując wczasy na Kubie czy na, na w Meksyku, już macie to jedzenie zapłacone. Nie myślcie, że ktoś wam da całodzienne wyżywienie i wszystkie napoje za darmo. Po prostu to jest wliczone w cenie tych wczasów i to już żeście zapłacili. Oczywiście jeden zje więcej, drugi mniej. Tak widzicie, o zobaczcie, tutaj robią zdjęcia ślubne. Bardzo dużo tych par, przeważnie japońskich, tutaj sobie robi zdjęcia i pozują aż naprawdę za dużo, bo tych turystów z, z Japonii jest naprawdę mnóstwo. Ja bym powiedział, połowa tych turystów to są Japończycy. Oni kiedyś chcieli tę wyspę podbić w czasie drugiej wojny światowej, dlatego jest pamiątka tutaj, Pearl Harbor się nazywa. Tam jest jeszcze zatopiony statek przez bombardowania lotnictwa japońskiego, a, a wojska amerykańskiego tutaj, które nie było na ten atak w ogóle przygotowane. Ale dzięki temu, że Japończycy tę wyspę nie zdobyli, mamy możliwości tu, tutaj przyjechać na wczasy. Po prostu nie uczyć języka japońskiego, tylko rozmawiać w swoim języku angielskim. Także widzicie, tu są różne hotele, różne ceny hoteli i, i tanie, i drogie na każdą kasę. I dla aktorów, i dla normalnych ludzi, tak jak ja, który, którzy liczą kasę.
Bo ci ludzie bogaci <clears throat> nie liczą kasy, tylko patrzą, żeby dostać jak najlepszy wypoczynek w jak najlepszym wypoczynku, żeby jak najlepiej wypocząć. A my niestety też liczymy na to, mimo wszystko, że e, mieszkamy w Kanadzie, e, załatwiamy ten hotel, to też patrzymy, żeby był nie za drogi i nie za tani oczywiście, bo żeby miał odpowiednie e, warunki i normalne warunki do mieszkania. Także nie chodzi o to, że o, wy, my kupujemy najtańszy hotel. Ja nie kupuję najtańszego hotelu, bo po prostu nie chcę. Ja chcę mieszkać też jak e, człowiek. Także w normalnych e, warunkach, ale są, mówię, hotele, gdzie trzeba zapłacić tysiąc dolarów czy i, i więcej za jedną noc. Także dla mnie e, takie hotele po prostu są za drogie. Nie jestem milionerem, żebym sobie mógł na to pozwolić. Oczywiście, że pozwolę dużo więcej niż ludzie mieszkający w Polsce. Zresztą nawet ludzie mieszkający w Polsce, niektórzy mogą sobie więcej pozwolić niż ja. Oczywiście, że tak, ale tych ludzi jest naprawdę bardzo mało. Ty, przeważnie ci ludzie, którzy siedzą przy korytach, tak jak ostatnio widzę w Polsce, niewiele się tam ciekawego ciągle dzieje, ciągle są targowiska, ciągle te rządy w Polsce <clears throat> jakoś nie mają poparcia społeczeństwa. Przed wyborami ludzie się cieszą, że coś się zmieni, a po wyborach zaczyna się z powrotem ta sama gadka, te same problemy wracają z powrotem i to co ileś tam lat, co wybory, ciągle się to powtarza. Dlatego w Polsce tak jest, jak jest. Dlatego nie dziwcie się, że ja tu wyjechałem trzydzieści lat temu ponad już i tutaj jestem naprawdę szczęśliwy, bo tutaj już nie marzę o, o żadnych wyjazdach nigdzie, chyba że marzę o wyjazdach na wakacje. To jest, jest całkowicie inne wyjazdy. Wyjazdy z przyjemnością. O właśnie tym, tą łódką płynąłem kiedyś w pewnej niedzieli tutaj kilka dni temu. Na tej łodzi tutaj płynąłem za dwadzieścia pięć dolarów, około półtorej godziny na tej łodzi po zachodzie słońca. Tak jak już wam pokazywałem na poprzednich moich filmach. Tych łodzi jest tu różnych kilka, tak jak widzicie, tu są dwie, ale tu trzy czy cztery tu są dla turystów, także są tu wszelkie możliwości do O, na tych skałach właśnie tutaj sobie yy, wykręciłem palca ostatnio. Nie powiedziałem wam o tym, ale tutaj była tablica taka yy, niezbyt wyraźna, yy, że tam jest ślisko, żeby tam nie chodzić, a ja oczywiście, yy, tak jak Polak, nie zwracam uwagi na te tablice po prostu. W jednej ręce miałem kamerę, bo oczywiście ja ciągle miałem kamerę w ręce, dlatego macie tyle dużo filmów do oglądania przeze mnie. O, tutaj macie ryby w wodzie pływają. Ja tu chodzę między tymi rybami, a one tutaj sobie pływają. Tak widzicie, jaka ta woda jest przejrzysta. Oczywiście nie są to wielkie ryby, nieokazałe, nie można było ich zjeść, ale, ale zobaczcie, ile tych ryb tutaj jest. Bardzo dużo, dlatego że jest bardzo ciepła woda i one się tu wygrzewają. Także chciałem wam to też pokazać jako ciekawostkę, chociaż tutaj niedaleko od tego było właśnie jedna tam dziewczyna weszła dalej i napotkała na jellyfish, na taką rybę, taką gel, tak jak, jak to gel po polsku nazywa, taką galaretę, taka galareta bym powiedział, o tu następna para japońska galareta, i jak się do tej ryby dotknęła, po prostu ta ryba normalnie parzy tak jak kwasem. Także wyszła ta, z tej wody, wyskoczyła e, po prostu z wielkim krzykiem, po prostu, bo ją to paliło i aż musiał jej ten ratownik posmarować czym, bo naprawdę to pali. Dlatego wcale się nie dziwię, jak byłem kiedyś, pamiętam, we Włoszech w siedemdziesiątym piątym roku na plaży i tam też taka ryba, jellyfish, ktoś wyciągnął na piasek, to Włosi znaczy krzyczeli, żeby jej nie dotykać. Ja też wtedy pierwszy raz to widziałem i po prostu, nie wiem, człowiek jest jakiś taki niewierzący, że człowiek by z ciekawości dotknął, ale po prostu krzyczeli i zakopali tą rybę, żeby nikt nie dotknął, bo to jest bardzo niebezpieczne, bardzo trudno się to goli, boli i to jest bardzo bolesne. Także to tyle, widzicie, następna para japońska. Także tych par japońskich naprawdę, ja już miałem ich dość, jak się oni ustawiali, tak jakby aktorzy, naprawdę, jakby się popisywali. Japończycy, zauważyłem, bardzo lubią się tutaj e, popisywać, na, jacy oni to są dumni, jacy wielcy. Naprawdę bardzo dumniejsi nawet od Anglików, bym powiedział.
Zobaczcie, wszędzie Japończycy, na każdym kroku. I tylko zdjęcia i nagrywają wideo i filmy. Naprawdę dziwne, mnie to denerwowali. O, tutaj są ceny, ceny wynajmu krzeseł i tych y, parasoli. Także radzę wam, jak to się tutaj wybiera na Hawaje, to radziłbym, nie wiem, czy jeżeli macie taką możliwość, zabrać sobie parasolkę taką plażową i, i dwa krzesełeczka. Na pewno wam się to opłaci. Ja do tego wniosku doszedłem teraz dopiero po, trze-, po trzykrotnym pobycie tutaj na Hawajach. Zauważyłem, że dużo ludzi przywozi sobie własne parasolki i, i własne krzesełka. Kiedyś na to nie zwracałem uwagi, a teraz właśnie widziałem, że niektórzy to mają. A tutaj pokazuję troszkę roślinności. Ciekawa roślinność, taka tropikalna, inna i te palmy bardzo pięknie zadbane i wystrzyżone inaczej niż na Kubie. Tam są zaniedbane, bardziej brązowe, a tutaj wszystko jest naprawdę w przyzwoitym porządku i czysto. Dlatego mnie, mnie tu na Hawajach się naprawdę bardzo podoba, bo jest bardzo czysto. Ta plaża ciągnie, ja tu ciągnę, pokazuję, ciągnę ten jeden kawałek plaży, bo dlatego, że w większości tutaj spędziłem ten czas na tej plaży. O, jeszcze nie dokończyłem wam właśnie z tym moim upadkiem na tych skałach tutaj i, i do tej pory mam ten palec jeden u lewej ręki, ten czwarty, trzeci, czwarty z kolei od kciuka na lewej ręce po prostu zerwałem ścięgna po prostu i ten palec mam teraz krzywy. Całe szczęście, że jestem, jestem już w takim wieku, że to już olewam to wszystko, nikt mi tu w tym wypadku nie pomoże, ale ja zauważyłem to dopiero na drugi dzień. Po prostu nie czułem żadnego bólu wtedy upadku. No, wcześniej się podniosłem niż upadłem, także w moim wieku to jest niesamowite, że jestem jeszcze w takiej dobrej kondycji, że po prostu nie siadłem na cało, tyłkiem nie siadłem, po prostu poślizgnąłem się i siadłem na sam tyłek, ale jakoś musiałem podłożyć tą rękę pod tyłek i po prostu Całe moje ciało upadło na ten palec. Dlatego ja nawet nie zauważyłem tego, co się stało. Po prostu nie zwróciłem uwagi na to i robiłem dalej, nagrywałem. Dlatego dopiero to zauważyłem na drugi dzień. W hotelu mówię, dlaczego ten mój palec jest taki krzywy? On na samym końcu, tam gdzie jest paznokieć, po prostu nie mogę go wyprostować. Oczywiście mogę go wyprostować tak samo teraz mogę go wyprostować, ale muszę użyć siły tutaj i wyprostować go drugim palcem. Wtedy jest prosty. Ale jak go puszczę, on nadal wraca do zakrzywionego pokoju, do, do pozycji. Dlatego on już do końca życia będzie, będę miał krzywy, zakrzywiony. No ale doszedłem do wniosku, że żaden lekarz, żaden chirurg mi tego nic nie pomoże, dlatego nawet nie byłem u lekarza, bo to nie miałoby żadnego sensu. Nikt mi, nic mnie, nikt mnie tutaj nie pomoże. Jedynie co mi pomoże, to może jak będę na dno wtedy. Tam zawsze się tutaj śmieję, w Kanadzie, w Ameryce sześć feet down, także że dwa metry, metr osiemdziesiąt w ziemię, to wtedy ziemia mi to wyleczy. To tyle na dzisiaj chciałem wam powiedzieć z ciekawostek wszelkich. Jeszcze będą wiele filmów z Waikiki, bo mam jeszcze bardzo dużo, także musicie to wszystko obejrzeć aż do końca. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.